W świecie showbiznesu często zdarzają się zaskakujące zwroty akcji, które przyciągają uwagę mediów i fanów. Ostatnio głośno było o Magdalenie Narożnej, która wygrała spór z byłym mężem, Dawidem Narożnym, dotyczący prawa do używania nazwy zespołu Disco Polo, który wcześniej stworzyli razem. To wydarzenie stało się hitem w sieci, a jego echa docierają do kolejnych instytucji i fanów. Magdalena, w obszernym wpisie na Instagramie, poinformowała o tym, że wykorzystywanie znaku towarowego Piękni i Młodzi bez jej zgody stanowi naruszenie ich wspólnego prawa do ochrony, które wypracowywali latami. Z kolei Dawid Narożny w rozmowie z redakcją Jastrząb Post zapowiedział, że będzie wydawał własne oświadczenie w tej sprawie, co tylko potęguje emocje wokół całej sytuacji. Właściwie, spór o korzystanie z nazwy trwał już od jakiegoś czasu. Obie strony były przekonane, że mają prawo do jej wykorzystania. Magdalena w swoim oświadczeniu wskazała, że otrzymała niedawno świadectwo ochronne dotyczące nazwy, które zostało wydane przez Urząd Patentowy. To właśnie ta dokumentacja przyczyniła się do powstania całej sprawy. Dla zwolenników disco polo wydarzenie to jest ogromnym tematem. Magdalena Narożna ogłosiła na Instagramie, że posiada certyfikat potwierdzający jej pełne prawa do ochrony znaku towarowego Piękni i Młodzi. Zespół, w którego skład wchodzą zarówno ona, jak i Dawid Narożny oraz Daniel Wilczewski, został założony w dwa tysiące dwunastym roku. Na początku występowali na weselach, jednak ich prawdziwy przełom przyszedł z wydaniem singli Niewiara oraz Kocham się w tobie, które zdobyły ogromną popularność w internecie. Dzięki udziałowi w programie Must Be the Music. Tylko muzyka zyskali rozgłos, jakiego wiele młodych zespołów może tylko pozazdrościć. W roku dwa tysiące dziewiątym Magdalena i Dawid zdecydowali się na rozwód, jednak ich współpraca muzyczna trwała nadal. Wydarzenia z sylwestrowego koncertu w telewizji polskiej, gdzie doszło do sytuacji publicznej pomiędzy byłymi małżonkami, tylko dodały pikanterii do tej sprawy. Wiadomo, że Magdalena ogłosiła zrzucenie byłego męża z formacji, co wywołało falę spekulacji i kontrowersji w branży. Po urzędzie złożonym przez Dawida Narożnego, który niedługo później postanowił założyć własny zespół działający pod nazwą Piękni i Młodzi Dawid Narożny, stało się jasne, że konflikt między byłymi małżonkami nie ma zamiaru się kończyć. To emocjonujące starcie pomiędzy życiem osobistym a zawodowym przyciągnie na pewno jeszcze niejedno zainteresowanie w mediach. Z pewnością ta historia to nie tylko klasyczny przykład sporów w showbiznesie, ale i wartość dodana do narracji o relacjach między artystami. Fani z niecierpliwością czekają na dalszy rozwój wydarzeń i cych dalsze rozwoju.